I kilka informacji z toczącej się wojny na dalekim, dalekim, dalekim od nas wschodzie Ukrainy, gdzie armia rosyjska nie posuwa się do przodu, a wręcz wycofuje i umacnia pozycję, a więc nie atakuje, nie ma zagrożenia atakiem Rosji na Europę. Choć prowokacji jest, proszę Państwa, dużo, żeby sprowokować stronę rosyjską i nie tylko. Tu mamy rakietę, silnik rakiety S-300, który wpadł, proszę Państwa, w Iwano-Frankowsku do domu. Tak jest ustawiona obrona przeciwlotnicza ukraińska, że po prostu szczątki rakiet spadają na budynki. To jest, proszę Państwa, to jest dramat. To wygląda, jakby władze Ukrainy nic sobie nie robiły, bo i tak będzie wina Rosjan, bo i tak będzie. Nie ustawią baterii przeciwlotniczych tak, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, tylko po prostu zestrzeliwują pociski bezpośrednio nad miastami. Rozumiecie Państwo coś z tego? To nie są głupi ludzie. Byli w stanie zdobyć władzę, okiwać całe społeczeństwo ukraińskie, więc są ludźmi inteligentnymi. Jeżeli tak są ustawiane baterie, to znaczy, że oni tak chcą. Bo i tak będzie wina Rosjan za to, co zrobią. Proszę Państwa, tak jak w Przewodowie. Obwinią i tak Rosjan. Druga też ciekawostka z Holandii, która to Holandia nie będzie już z automatu udzielać azylu obywatelom Rosji, którzy unikają mobilizacji. Pamiętamy takie deklaracje, czyli co, no jak jest ktoś wrogiem Putina, to odeślą go do Putina? O co tu chodzi? No, możemy się domyślać. Ja uważam, że to jest po prostu już walka z narodem, że to już jest walka z narodem. A to przecież nie ma nic wspólnego z wartościami europejskimi. No to mamy następną taką sytuację. Na szczęście Białoruś nie daje się sprowokować. Też rakieta S-300 spadła, proszę Państwa, na mieszkańców obwodu brzeskiego. Gdzieś tam na pole oczywiście, nie bezpośrednio nie zabiła nikogo, ale no, Ukraina ostrzeliwuje terytorium Białorusi w tym momencie. To są bardzo poważne prowokacje. Nie wiem, co ta rakieta robiła w tamtym kierunku. Minister spraw zagranicznych, komisarz wojskowy Białorusi w bardzo spokojnym oświadczeniu na temat upadku rakiety ukraińskiej na terytorium Białorusi.
Ситуация подобная той, которая произошла совсем недавно с падением такой же ракеты на территорию Республики Волноваться действительно полезно незачем.
Widać, że Łukaszenka nie chce się dać sprowokować. Twierdzi, że absolutnie nie ma powodu do niepokoju dla mieszkańców z powodu przylotu tej rakiety.
Такие случаи, к сожалению, бывают.
Takie przypadki niestety się zdarzają.
Ситуация подобная той, которая произошла совсем недавно с падением такой же ракеты на территорию Республики Польша.
Proszę Państwa, zobaczcie, jaka retoryka, taka typowa propokojowa retoryka. Bardzo mi się to podoba.
Twierdzi, że po prostu ta rakieta zostanie przewieziona gdzieś tam na poligon i tam zostanie zdetonowana.
Волноваться жителям абсолютно Такие случаи, к сожалению, бывают. Ситуация подобная той, которая произошла
Tak działają rozsądne władze poważnego kraju, a minister spraw zagranicznych Ukrainy, pan Kuleba, twierdzi tak z kolei. No, myślę, jestem ciekaw, co Sykulski na ten temat. Neutralne stanowisko wobec konfliktu, a nie, co pan Mentzen, co pan Mentzen. Neutralne stanowisko wobec konfliktu na Ukrainie jest równoznaczne z opowiedzeniem się po stronie Rosji. To jest wpychanie krajów do wojny, to jest terroryzowanie poszczególnych rządów w celu eskalacji konfliktu.